A jak ściągnę te okularki?
I teraz załóżmy sobie gogle.
Nie ma! Faktycznie jest ściana!
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy ubijali wspomniany Pumpkin Moon. Siema, Zoku.
Dzień dobry.
I ja na szybko chcę zrobić tylko zbrojkę, o której mówiłem. Pomóż mi!
Spoko, spoko.
<laughs> Bo mnie zabiją, nie mam założonej.
Rób, rób.
Oczywiście wezmę tom z Beetla na jeszcze większą obronę. Kilka rzeczy zrobiłem sobie na Menacing, więc będę po prostu miał więcej obrażeń, bo jednak na tego Pumpkin Moona chcielibyśmy przejść do jak najdalszej fali. Dobra, chyba noc jest, nie?
O, jest, koniec, koniec.
Jak widzicie, znowu był Solar Eclipse. My mamy go dosłownie co 2 dni.
<laughs>
Nie wiem, no to jest chore. Ale co kto lubi, tak?
No.
No.
Nailhead. Oczywiście, ja zawsze muszę być zabity przez niego. Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Co tam, że musimy się śpieszyć?
Co ja mu zrobiłem?
Co tam, że musimy się śpieszyć, nie? Bo nam noc ucieka.
O, nie żyjesz praktycznie. Idź do pielęgniarki.
Ach, dobra, no cóż.
O, tu też ekipa siedzi.
Nie wiem, napiszcie, czy też was tak irytuje Solar Eclipse, bo mnie naprawdę totalnie... Po prostu brak mi słów na ten event. No patrz, jeszcze mnie zabije, nie?
Dobra, szybko się ich pozbędziemy tutaj.
Dobra, leć już na arenę. Bo tu jesteś w miarę...
Ja też idę się wyleczyć.
Dobra, to dawaj. Jeszcze mnie zacina.
Właśnie, zrobiliśmy arenkę.
Dobra.
Tam, gdzie mamy arenkę do...
Daliśmy pułapki, daliśmy jakieś tam inne duperelki i ogólnie jest spoko, więc lecimy. Ja już odpalam sobie potki. Dobra, poszło. Tych hasków mam pełno.
Masz przesuwaczkę, nie?
Tak, już będę klikał, chodź.
Czekaj, czekaj, bo muszę jeszcze potki.
Wiem, tylko ja się śpieszę, bo jednak szkoda czasu.
O, wszystko działa. Machina zagłady. W ogóle nie powiedziałeś ten, że mamy arenkę zrobioną na arence do Old One Army.
Odpaliłeś ten? Odpaliłeś tutaj? Dobra, wszystko działa, tak? Mamy.
No chyba.
Na Old One's Army będziemy bili. Myślę, że może nam pójść nieźle. I w ogóle ja nawet zadaję fajne obrażenia, wiesz? I chcielibyśmy dojść do 15 fali oczywiście, żeby pobić tych pumpkingów. W ogóle jest wiele nowych rzeczy z tego, co wiemy. Nawet z Morning Woodów. No także przydałoby się dojść jak najdalej. A już jest trzecia fala, ty.
No, szybko lecą, ale to się chyba od 7 dopiero, od 8 się dopiero zaczyna, nie?
Ej, jest okej. A no wiadomo, wiadomo, się zabawa zacznie.
Chodź tutaj może, nie? Bardziej przy tych spajki ballach będziemy siedzieć.
Tak, niech sobie tutaj skaczą.
I zbieraj koniecznie ten Smoky Wood, bo z niego można fajne rzeczy budować.
Tak, będziemy zbierali.
Ja będę chciał coś z niego zrobić na pewno. O, czwarta fala.
Zoku tutaj się wykaże. Poza tym jeszcze też się wykaże z jakichś tutaj templowych materiałów pewnie. A właśnie, ja sobie nie wziąłem.
My jeszcze nie wiemy o tym, że... Ała, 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 ała. Strzelają. My jeszcze nie widzieliśmy waszych komentarzy, bo to jest nagrywane naprzód, nie? Bo Merez wyjazd ma.
Tak, to jest ostatni odcinek naprzód. O, jest już łód. Widać pasek. Gdzie on jest?
Nie wiem, ale ładuję tam na dół.
Zresztą ładuj go z tsunami.
To trzeba uważać, bo jeden hit od jakiegokolwiek moba już prawie nie żyje, nie?
Za bardzo nie wiem, gdzie on jest.
Mimo że jestem tankiem.
No to co ja mam powiedzieć, nie?
No, to już w ogóle.
Jest tam coś na dole?
No nie wiem, ja tak na razie tutaj się biję.
O, jest tu z lewej strony Morningwood. Patrz, jak go ładuje, jak mocno.
No twoje tsunami jest OP, nie?
On pada. <laughs> Jest OP, jest.
Ło, na mnie skoczył! Dwa skoczyły na mnie na górę.
O dobra, to ładuję ich.
Dobra, dajemy ich tu na nagraniu. Myk. Idzie nam nieźle ten Pumpkin Moon. Widzę tutaj, jest nadzieja. I weszły w kolce.
Aha. 400 obrażeń dostałem.
O. Z Morning Wooda pewnie.
No toś pan wykrakał.
O, Pumpkin, elo.
O, Pumpkin przyszedł. <laughs> Uciekaj. Ale dobrze masz Flareon. Flareon na Pumpkinga jest najlepszy, mi się wydaje.
O, wypadło mi coś.
Zawsze go z tego biłem.
Czy to jest... O, Tree Mount. Ten nowy z Morning Wooda. Mam problem. Uważaj, uważaj.
Aha.
Dawaj go z tsunami.
Przestało padać mam.
Wal go z tsunami.
No, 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 tylko daj mi podejść do niego. <laughs> Coś tam go ładuje.
Próbuję, tylko że muszę się wyleczyć, wiesz, a ja życia nie mam, to uciekam.
A ja muszę potki łyknąć.
Łykaj, łykaj i go wal, żebyśmy jak najdalej przeszli, żeby tutaj... O! Nie! Pomocy! Pomocy!
Padł!
Dobra.
Dobra, szybko potki.
Uff. Łykaj pan i lecimy.
Muszę łyknąć. No, szybko do ekwipunku to wszystko mi dać.
Bo ty robisz największe obrażenia i musisz cały czas sadzić, bo będzie lipa.
Ja sobie oddalę ekran, żeby wszystko widzieć ładnie. O.
Właśnie. Dobrze, że mówisz.
Dobra. Teraz postaramy się coś tutaj pozabijać.
No i wiadomo, coś te pułapki zawsze dają. O, jest jeszcze nawet relikt. I jakieś tam itemki. Jeszcze mi wypadł ten pet, wiesz?
Ja tam nawet nie patrzyłem jeszcze na dół.
Mówiłem ci. Ten mount wypadł.
Ten z Morningwooda?
Dobra, zbieram co tu mogę. Tak. Jest też ta kusza.
O, super.
Znaczy stake launcher i relikt, nie? No i pet ten. Znaczy pet, Boże. Czemu ja mówię pet? No mount.
No bo też wiadomo, o co chodzi, ale no mylisz się po prostu i tyle.
<laughs> Trzy nagrania to za dużo na jeden dzień.
Ta, bez kitu. O, jest Morning.
O, jest kolega.
Patrzcie, jak on schodzi.
Żeby chociaż 15. falę, bo jak nie, to wiesz, to tak przypał trochę będzie. Mam drugi mount dla ciebie.
No, super. O, Pumpkin, uwaga.
Fajnie. Pumpkinga walimy, dawaj z tsunami. Ue, on spadnie na te tsunami.
No, staram się go jakoś trafiać. Ała, dostałem sobie od dołu.
Uważaj na siebie, bo tam na dole łód nawala do nas. Fajnie by było, jakby już te same pumpkingi były, nie?
Dobra, trafiam go. Padł. Coś z niego wypadło, coś białego.
O, co to jest?
To jest chyba jakiś, to jest jakiś pecik chyba.
O, i też ta! O! Ten fajny latający chłop! Jack Lantern ten. Znaczy on, jako w mini wersji, nie?
Trzeba tego. Pumpkin, pumpkin!
O.
Po lewo.
Dobra, ja go będę tutaj brał na siebie, a ty strzelaj tam z prawej.
Staram się. Coś go tam trafiam ładnie nawet.
No wypadło Spider Egg, Pet Spider oczywiście, no i relikt z niego, plus mamy nowego peta, Light Peta. Pumpkinga małego, to jest piękne. Bardzo ładne, mi się mega podoba.
O właśnie, ten pet jest mega. O, jest relikt kolejny.
O, mam też dla ciebie, lol. Trzymaj, jak chcesz, to możesz założyć.
Batstaff wypadł z tego chyba.
I Bat Scepter wypadł.
No to namaga. W ogóle...
I masz też tego mounta, żebyś już miał.
O, jest kolejny.
Możesz podnieść sobie tam.
Nie mam czasu na teraz, ja walczę.
No bo dobra, podzielimy się później.
Tak, nie ma czasu na razie na to. Trzeba jak najdalej przejść.
Dobra. O, moja wyspa tutaj się rozrasta, którą zrobiłem jeszcze w sumie nie wiem po co, ale nawet nam się podoba, więc sobie tak jest i tyle.
No, całkiem fajnie wygląda, urokliwie tak. Jak z moda jakiegoś.
No, jakby tak sobie była naturalnie, nie? Się pojawiła.
No. O, jest ten Jack on Lantern Launcher, chyba to się tak nazywało.
O. Mhm.
Kolejny pumpkin.
Dobra, teraz pumpkingi to już lecimy, tylko musimy szybciej trochę, żeby do 15 dojść.
Kurde, tego Morning Wooda fajnie było zabić, bo wiesz, ten mount jeszcze jeden by się przydał.
Ja mam! Dwa!
Czy masz dwa, tak? A, dobra, to w sumie...
Mam dwa.
Ojeju, nie na mnie z wujkiem znowu, panie. Jest, gdzie on jest?
Dobra, mamy go. Jest kolejna nowa rzecz, te kruki.
Dobra, padł. Kurde, tego Morning Wooda muszę zabić, bo on trochę nam uderza, wiesz?
Bi, bi, bi.
Mocno.
Dobra, to dawaj go. A ja tutaj z pumpkingami sobie polatam.
Tylko nie wiem, gdzie on jest. Nie widzę go póki co, ale dobra, to olewam go.
Tylko dużo im nie robię tym wojem, nie? Bo jestem pod warding, także...
Masz dwóch, kurde.
Pod tankosa.
To już ładuję go.
Ładuj tym tsunami, ja idę z nimi na prawo, będę biegł powoli.
Dobra. <laughs> Ale cię gonią.
<laughs>
Ty z tymi głupimi twarzami, jak mają tą, wiesz, taką nie złą, tą taką, o tą rozdziebaną śmiesznie wygląda. Aha, dostałem sobie.
O nie, najgorzej. Obrażeń nie ma.
Dobra, pouciekasz chwilę. 10 sekund.
Ja przeżyję, tylko że szkoda, że wiesz, obrażenia, nie? Bo noc leci.
Bo oni zostawiają te, wiesz, te takie żółte kosy i można to łatwo paść.
Tak, ja wiem.
A ja muszę jeszcze celować, no muszę się nie patrzeć ciągle.
O nie. Dobra.
Dobra.
Ło, mam coś nowego?
Jestem z powrotem. Fajnie jakbyś mi te serduszka zostawił, bo mam mało HP.
A, dobra. Black Fairy Dust i do tego jeszcze Dark Harvest. A, to jest Whip ten nowy.
Dobra, szybko ich. Wypala się.
Dajemy ich, dajemy ich, bo z nich najszybciej procenty wlecą.
No nie wytrzymam zaraz!
15... O.
Jakie obrażenia chore!
15 fala, bo inaczej słabi będziemy.
Ej, Morning Wood spadł z góry, wiesz o tym?
Pamiętaj. Wiem. Z mojej wyspy, nie?
Tak, twoja wyspa się przydała nam.
Staram się tu je bić, ale dużo nie zadam, nie?
Nie no, coś tam mówię, że bijesz.
Coś bije, ale to bardzo mało, a noc już ucieka. Dawaj, dawaj je, dawaj. Dobra, na dół z nimi schodzę, ty z góry je bij. Ale walą i tak do ciebie kosami, no.
No, nie wytrzymam! Ja padam na hita!
Okej. To będzie ciężko.
Ciężko jest, bo ja się teleportuję do ciebie, kiedy oni już wyprowadzą ataki i ciężko mi uciec od tego.
No właśnie ty... Ja tym tankiem nic ci nie pomogę tak naprawdę, bo ty i tak musisz omijać te kosy.
Fajnie, jakbyśmy mieli tą nurskę w bazie.
Czekaj. Może Terra Blade'em. Terra Blade'a proszę mi wybrać, halo.
O, już nie mam HP. Właśnie to jest cały czas to samo.
Uciekaj, uciekaj. Dawaj, dawaj.
Nie, jeszcze trochę nocy jest. Jeszcze nie ma biedy takiej.
No, ten strzela z dołu, ten strzela, kurde, z góry.
Mamy, mamy.
Ciężko.
Teraz już o punkty. Fajnie. Przynajmniej chciałem do 15, żeby honor był.
No widzisz?
Honorowo.
Kurde, ten Morning Wood nawala, powiem ci, z dołu. Ciężko to ominąć, jest tego tyle. Dobra, ładuję go. Padł. O, jest trofka, super.
Jest, fajnie.
No i nie wiem, <laughs> nie mogę tu wytrwać, to chore jest.
Dobra. O, ja też padłem. Też mi się padło, ale mamy trofeum jego.
300 punktów mamy, 15 fala, jest okej chyba jak na pierwszy raz.
A, już się skończyło akurat.
Zobaczymy dropy.
No to w sumie i tak byśmy nie zdążyli. No dobra, popatrzymy, co mamy nowego. Jak na pierwszy raz nie jest źle, bo można do tego podejść ponownie później. Poza tym może ja bym się zrobił bardziej w menacing i też bił więcej. Zobaczymy.
Mogę spróbować.
Przy kolejnej próbie, żebym też bił, nie?
Dobra, zbieramy te wszystkie rzeczy.
Ale chyba nie poszło nam źle, no.
Nie no, przetrwaliśmy do ostatecznej fali, więc chyba jest okej.
No tak, honor zachowany, że tak powiem. Poza tym mamy dużo też rzeczy. Tu, o, trzeba to wyłączyć. O, jeszcze coś nowego.
No jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że ja cały czas teleportowałem do ciebie i dostałem od razu hita na twarz i całe HP traciłem. O, coś tutaj...
No niestety nasz łucznik nie mógł tutaj zadziałać.
Co to jest?
Czekaj, niech to się uspokoi. Co masz?
Mam tą!
Uuu! Uuu!
Jak to się nazywa?
Tak, miotłę latającą, super.
Miotłę.
Mamy też Necromantic Scroll, Scarecrow Pantsy. Tu się pozabijali, więc mamy to wszystko. Co ten królik?
<clears throat> Ale kurde, nie wiem czy...
Widzi? To jest królik z Halloween, co?
Tu jeszcze pieniążki. Który królik z Halloween?
Tu. Czy one tylko podczas Halloween latają?
LOL, faktycznie, no!
Czy teraz, nie wiem, mamy Halloween na świecie?
Co to jest? A, baj.
Czy o co chodzi po pobiciu pumpkina?
Nie mam pojęcia.
No nie kumam, na pewno tak nie było, ale... Dobra, wszystko? No to sprawdzamy.
Chyba wszystko.
Dobra, czyli tak.
Po pierwsze mamy nowego naszego pecika, czyli Pumpkinga.
Masz tego mounta? Ej, zobacz, przychodzą...
<laughs>
Ej, zdziwię się, jak Halloween się odpali.
Nie przestawiałeś nic na kompie? <laughs>
Nie, nie, no... Wakacje mamy, to tak średnio.
Patrzcie, ale uroczy jest ten Pumpkin. On chyba zmienia twarzyczki, nie? Tak, zmienia.
Fajnie, fajnie, że go mamy. I teraz tak, zakładam sobie nowego mounta. I on jest mega szybki. Ej, naprawdę, tak.
No on jest najszybszy. On jest najszybszy w grze i no jest super, naprawdę.
Zdecydowanie to jest wariat. Jeszcze kiedyś możemy podejść do Pumpkinga, nie wiem, może tam pod koniec gierki, żeby, nie wiem, pobić jakiś rekord i nabić punktów na 15 fali.
Ale nie ma podwójnego skoku. Uuu.
Ej, no Halloween się odpalił!
No jak to jest możliwe?
Godibag mam. No nie wiem, no przecież nie zmieniałem daty.
Nie rozumiem. A w sumie to ja powinienem zmienić, bo ja hostuję serwer, nie?
Ty, no mam goodie bag, otwieram. Czekaj.
O, to nieźle, goodie bag.
O!
Pixie Pantsy i Shirt. <laughs> Jakiś strój mi wypadł. Ej, no, poczekaj, jeżeli od 1.4 dodali tak, że po jakby podejściu do Pumpkin Moona i pokonaniu go, może jest tak, że po pokonaniu odpali się nam na jakiś czas Halloween, nie wiem, to jest ty.
Nie, ja w szoku jestem, co się tu dzieje.
Tak nie było, no ale...
No, dziwne.
Dobra, czyli to jest nowe, tu mamy oczywiście to na Rangera, możesz sobie, masz to?
Dostałem ten zwój dla Summonera.
Też mam, też mam.
Nie wypadło mi to, wiesz? To akurat.
Pet Spider też mam, no to masz, Masz tutaj.
Amunicję byś mi dał jeszcze. <laughs>
Możesz wampiry zabijać.
A patrz, czapeczka dla ciebie.
Ja mam jeszcze whipa, zobacz. I fajny.
O. Taką kosę ma na końcu, fajnie to wygląda.
No ja mam cały secik o tego. Zobacz, siema, jestem strachem.
Piękną czapkę masz. <laughs> Zobaczymy, ile to bije.
Dobra.
Wow, 400. Faktycznie są te slajmy cały czas. Ciekawe.
No właśnie, to mówię ci. No i mam jeszcze to na ciebie.
A to jest, no nie wiem, czy to jest takie dobre.
No i oczywiście kruki, 63 obrażeń, Deadly Sphere i tak ma, a też ma 63, czyli jakby Raven będzie miał więcej. Jak go damy na jakiś, wiesz, Reforge, nie?
No, masz rację, masz rację.
Chodź, idziemy do bazy postawić relikty.
Na pewno wszystko zebrałeś?
Masz trofeum?
Ja mam trofeum z Pumpkinga, mam trofeum... Znaczy, trofeum, tak? Trofeum tylko z Pumpkinga mam.
Tak, tak. Dobra, to chodź postawisz. Ja dam relikty, daj te trofeum, sprzedamy resztę. No i po jednej rzeczy sobie zachowamy, nie? Z tego eventu. I jeszcze widzowie będziemy chcieli wam coś fajnego pokazać, ja już to zabiorę się za to. Gdzie to było?
<laughs> Fajnego mówisz?
Rudy potrzebuję, <laughs> bardzo fajna rzecz. Musimy w końcu to zrobić, bo każdy mówi, a zróbcie, będzie wam przyjemnie. No to niech nam będzie. Czekaj, gdzie to jest? Ten Spooky Wood, w ogóle można zrobić sobie też zbrojkę, nie? Fajne meble, no. Powiem ci, że z tego coś ładnego można zrobić.
No, no, no.
Ja bardzo lubię takie klimaty Halloween i podoba mi się to, że chcesz coś z tego zrobić, jakiś domek, to będzie fajne. I zrobiłem toaletę.
No na pewno coś będę chciał.
Ale zrobiłem tą toaletę bez, nie tak bez tutaj, bez powodu, bo muszę znaleźć teraz, gdzie ty to odłożyłeś.
Serio? <laughs> Co odłożyłem?
Broken Hero Sword szukam.
Ha, właśnie, czego mamy, to jest dobre pytanie. A jeszcze tu przy okazji powiem, że pofarbowałem moje minionki. Ktoś mi tam pisał, żebym pofarbował, to pofarbowałem.
No właśnie, można farbować.
Taki szampon jest od zoologistki, proszę bardzo, tutaj jest.
To zostawię.
Wkładacie go tutaj i macie od razu kolor naszego minionka. Fajnie to wygląda.
Tego scrolla też zostawię i chciałbym... Dobra, po jednej rzeczy masz wood ci dam, ten spooky, bo to będzie dla ciebie. I co? Czekaj. Gdzie jest light?
On jest w grzybie.
O, <laughs> on jest w grzybie. Dobra, czekaj. Wiesz co, zaraz to sprawdzimy, tylko ja chciałbym zobaczyć, ja mam coś takiego...
Mhm.
Czy to na pewno nie można czegoś nowego zrobić?
Ten deadly już odłożę.
Siema, guide. I on mi tu kolega powie.
Mamy Broken Hero Sword?
Czekaj, a, Spooky Wingsy, no tak, mogę zrobić sobie Spooky Wingsy, ale
One chyba nie są jakieś super.
nie sądzę, żebym chciał. Jeszcze wypadły mi te Fairy Wingsy, mogę zrobić. Ale i tak Fishronowe jak dla mnie mają najlepszą tutaj trakcję i w ogóle najfajniej się lata.
No, już są nawet najlepsze.
Dobra, to my idziemy ogarnąć, gdzie jest ten Hero Sword, może ktoś ma wykuł i słyszymy się po cięciu. Witam, witam w mojej łazience. Właśnie jesteśmy...
Jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie łazience.
Co? A, jeszcze nie łazience, ale stworzymy łazienkę, bo Terra Toilet daje posiadaczowi niesamowite prawo do posiadania najlepszej łazienki, także ja tutaj tworzę, albo jeszcze zanim stworzę, znaleźliśmy oczywiście Broken Hero Sword w jednej ze skrzyń w innym domku, także okazało się, że po prostu Zoqu to sobie odłożył na oceanie.
<laughs> No cóż.
Czekaj, co tam się dzieje?
O, biją się. Ty, ten slime ich bije.
Czekaj, to właśnie tego slime'a pomszczę go. No nie mogę, bo tu dami są, dobra.
Pomścisz slime'a? Czy co? <laughs> Za dużo ich.
I tak, pokażę ci tylko to, co tam jest napisane, widzowie u mnie widzieli, zobacz, ty to zrobisz. To jest napisane, że serio użyjesz Broken Hero Sworda, żeby <laughs> zrobić toaletę.
Toilet. Faktycznie jest napisane, no. To ja mam go zrobić?
I zrób. Tak.
Taki zielony ten kibel.
Ładny, ładny, jak nasze Terra Spark Bootsy, wiadomo tutaj.
Czemu nie ma jakiegoś achievementu za to?
Wziąłem też nagrobki, zebraliśmy, bo pokażemy wam jeszcze bloki u Cyborga nowe. No i gdzie by to postawić?
No właśnie, gdzie ten kibel dać? Może tutaj, patrz.
Poka.
O, tu może.
Och, przepiękne. Zdecydowanie.
Ale siadł dupą. <laughs>
Moja dupcia może na tym siedzieć. Oj tak, byku.
Ja też chcę.
Czekaj, siądź na mnie.
Czekaj, bo ja muszę ściągnąć czapkę, o.
Zróbmy to razem. O.
<laughs> To nieźle.
<laughs> Na toalecie siedzą we dwóch, co za chłopy.
No i co z tym kiblem jest takiego super, bo ja nie rozumiem chyba.
No i jeszcze z tego co wiem, o wiem, moment. Ja to muszę pokazać. Gdzie jest mechaniczka? Siedzi na...
Na biomie lodowym.
Dobra, to chodź ze mną, bo przy okazji pokażemy nowe bloki u Cyborga, ale pokażę wam coś, co jest dodane do gry i
O, okej. Ups, nie tu.
jest to głupie. Po prostu <laughs> powiem, że jest to głupie, no bo co mam innego powiedzieć? Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi, tylko... O jest.
Czemu nagrobki są? A, to jest talerz, no tak.
No bo żeby zrobić biom.
O, ciemno się robi.
No i mamy straszny klimat.
Strasznie. W ogóle moglibyśmy pokazać tego takiego specjalnego zombie podczas tego eventu, tego co oczu nie ma.
I kolega sprzedaje eko bloki, które po prostu wyglądają. Mi się pan Zoqu bardziej o tym wypowie, ja kupiłem trochę.
Eko?
Only... Co? Widoczne tylko przez eko...
Jakieś okularki, te, które są tutaj chyba.
Znaczy może to po prostu być tak... Serio?
Nie wiem, zaraz zobaczmy. Kupię.
Wydaje mi się, że to tylko taki opis, chociaż?
Kupię te okulary też.
Pokazuję te ukryte bloki. Ej, poczekaj, czy to rzeczywiście o to chodzi? Ej, to w takim razie te echo...
No to jakiś mapek pewnie specjalnych będzie. Oho.
Niewidoczne bloki, jak w Minecrafcie. Wiesz, na tej zasadzie.
Aha.
I teraz załóżmy sobie gogle.
A jak ściągnę te okularki? Nie ma! Faktycznie jest ściana!
Ale ładnie.
Powiem ci tak. To mogłoby być super w jakichś machinimach albo właśnie na jakichś mapkach adventure, wiesz. Coś tego typu.
No, generalnie zastosowanie na wielu mapach, nie? Żeby gdzieś zrobić takie po prostu ogranicznik, przejście albo coś.
Stoję w powietrzu jak jakiś czarodziej, zobacz.
No ja ciebie teraz widzę, mam gogle, ale zdejmuję i czarodzieje.
No to zajmij, patrz, jak czarodzieje. Super, nie?
Nie no, super to jest. Ja nie sądziłem, że te bloki są tak fajne podczas tego. Wiesz co, kupimy więcej.
Można by było coś z tego wykombinować, no.
Kupimy więcej i zobaczymy, coś wykombinujemy.
Wow.
Sobie założę gogle.
A właśnie, zobaczmy, czy możemy potraktować to tym młotkiem. Możemy! Ciekawe. Coś z tego można było zrobić.
Jak dla mnie coś, czego nie było i wielki plus tutaj za te bloki.
Na pewno to się przyczyni do stworzenia jakichś ciekawych mechanizmów na mapkach takich przygodowych, nie?
Dobra, wykupiłem stack, nie? Żebyśmy mieli.
Mhm. On tu w ogóle jeszcze ma cyborg shirt i w ogóle cały strój cyborga, fajnie to musi wyglądać.
Mhm. A też kupię.
<laughs> Haha, też kupię. Kup sobie jak chcesz.
Dobra, i możemy tutaj już rozkopać. Jak widzicie, bardzo fajne bloki, mi się podobają. Możecie napisać, czy wam się podobają w komentarzu. Czy, nie wiem, będziecie używali ich, a może zrobicie jakąś mapkę. Wow.
O, dla nas zróbcie mapkę.
Zombie przyszedł ten, jak to, pielęgniarka.
<laughs> O, ciekawe zombie.
Dobra, lecimy. No i ja odkładam tutaj te rzeczy.
No i co z tym kiblem, panie Merez?
Stroje. Już, już, już.
Co w nim jest takiego specjalnego, panie Merez?
A, miałem do mechaniczki pójść, ominąłem.
No.
Czekaj chwilę. Nie mamy miejsca. Tutaj jedno mogę wyrzucić, te są brzydkie rzeczy, więc to schowam.
Ekoblok.
I do mebli wrzucę nagrobki. Niesamowite meble do domu.
No jak?
Dobra, lecę do niej.
Ja nie chciałbyś mieć takiego nagrobku na biurku? Fajna rzecz.
No powiem ci, że może być bardzo fajne. Wow! A mnie wywiało.
No jeszcze te gogle odłożę.
Lecę do nich. Mechaniczko, sprzedaj mi co nieco. Bo chyba już schowałem albo nie mam. Czekaj, już sprawdzę. A, miałem, dobra, nieważne. Ale i tak muszę kupić od ciebie.
Oj, oj. <laughs> Nie mamy znowu miejsca na akcesoria, nie? Ja nie wiem.
Timer.
13 skrzynek trzeba zrobić chyba. Na jedną rzecz.
Dobra, niech będzie ten i ten.
Nie wiem, dałem to tutaj może na razie.
Idę, idę, żeby tutaj was zafascynować. I łączymy sobie kibelek, prawda?
No i co z tym kiblem?
Czekaj, gdzie tu guzik mogę dać?
Montuj, montuj.
Tutaj.
Na ścianę możesz dać w sumie też.
Tutaj dałem. I proszę państwa, chciałem tak ładnie zrobić. Proszę bardzo, czyń tutaj honory, panie Zoku.
Przybliż ekran sobie.
Czekaj, przybliżę. Fajnie, że jest Halloween.
Dobra.
Goodie bagi wydropimy sobie trochę.
Jakieś stroje creepera może.
No, stroje zdobędziemy.
<laughs> Dobra, to co? Klikamy?
Klikaj, klikaj.
Ja się boję. A co się stanie?
Dawaj, dawaj, coś fajnego.
Mogę ci zaufać?
Tak, widziałem na wiki.
<laughs> Dobra, to klikam.
Naprawdę.
Zabawa, nie? <laughs> Nie, no to jest głupie.
Ale co jak teraz siądę na tym kiblu?
No właśnie, to będziesz troszeczkę, że tak... <laughs>
Zatykam, ale nie daję rady! Panie, pomóż!
Nie no, że tak powiem, nie będę się śmiał z czegoś takiego, no bo to tak średnio śmieszne.
To strzela czekoladkami.
Ale ono chyba, że właśnie czekoladkami.
Przyznaj się.
Czekaj, jeszcze można ewentualnie zrobić częstotliwość, wiesz, taką mniejszą.
To są czekoladki.
A w sumie, okej.
Nie wytrzymam. To jest paskudne.
Okay. Chcieliśmy po prostu pokazać, co twórcy mają tutaj w głowach, no i mają czekoladki w głowach. Także, <laughs> no nie wiem, no.
Ale wiesz, kibel jest zielony, więc mi się podoba mimo wszystko.
Ewentualnie przez to można powiedzieć, że jest spoko, ale tak to naprawdę... No dla mnie głupota, no ale jak już sobie jest, to niech będzie.
A to nie jest nawiązanie czasem tego, że miało być, wiesz, załatwianie się?
Był spoiler, że NPC-ty będą robiły dwójeczkę, ale w końcu ten chyba, znaczy to był żart, a jednak poszło jeszcze dalej i okazało się, że przeglądałem sobie wiki, patrzę i tam jak podłączysz mechanizm, to no wylatuje czekoladka, także możecie napisać też w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy taka żenada, cringe'owa, czy nie wiem, coś takiego spoko, że po prostu sobie jest.
Ta. Daj mi przywołać tego mounta, bo w sumie schowałem swojego.
Co? A, czekaj. Proszę mi berło oddać.
O, masz. O, mój jest kolorowy. Ale on jest super szybki.
No i tak się pożegnamy. Dzisiaj trochę krótszy odcinek. Na pewno do Pumpkin Moona podejdziemy jeszcze raz. Przed nami Frost Moon i w ogóle jeszcze wiele innych rzeczy. Także mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. No i co? I się będziemy żegnać. Chyba wszystko pokazaliśmy.
Doszliśmy do 15 fali, czyli nie jesteśmy lamami.
No honor jest. I teraz będziemy walczyli o punkty, ale to zdepszymy Q i ja się przerobię bardziej pod obrażenia. O, Goodie Bag! Otwórz sobie.
Wypadł serio faktycznie. A, dostałem zgnite jaja, super. Bardzo fajna nagroda, cieszę się.
Mogę cię obrzucić. Ej, na Rangera to dla ciebie broń najlepsza na świecie.
<laughs> I patrz, jeszcze jakie piękne zakończenie. Lampiony w tle, fajna muzyczka.
Tak, właśnie chillera, lampiony, także żegnamy się w spokoju, w pokoju i w ogóle.
No i nasze nowe mounty oczywiście.
A czekaj, bo moja broń... Jezu, mój shield się nie świecił.
O, przykro.
Dobra, nieważne.
O, gwiazdeczka jeszcze tutaj na koniec.
No to Zoku ma kilka fajnych bloków. Nie dość, że Spooky Woody, do tego jeszcze eko bloki, z których możemy coś zrobić i stempla, więc pewnie jakieś budowle się tam pojawią w jakimś odcinku.
Tak.
Ja lecę, że tak powiem, na plażę i tak dalej. Także <laughs> dziękuję za obejrzenie, Zoku też.
Dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie.
Dokładnie, pamiętajcie o łapce w górę. No i słyszymy się w następnym odcinku. No jeszcze dużo ich będzie.
Mhm.
Także siemka.
Do widzenia.